Wiadomo, nikt nie lubi być bambikiem, każdy woli orać jakieś dzieciaki, każdy chce być najlepszy, no ale bez odpowiedniego przygotowania, bez odpowiednich przedmiotów, uzbrojenia, no nie damy rady tego osiągnąć. Dlatego w dzisiejszym odcinku dorobiłem się, zarobiłem, w sumie to jedno i to samo, dałem blisko 2 miliony waluty serwera na przedmiot, albo może i 3 przedmioty, które pozwolą mi być po prostu lepszym w klepaniu i we wszystkim dookoła. Ja tylko wspomnę, jeśli chcecie brać udział w konkursie, na później będę mówił, będę rozdawał powoli swoje wszystkie rzeczy na tym trybie, dlaczego to dowiecie się później. Oprócz tych najlepszych, to napiszcie po prostu w komentarzu swój nick, swojego Discorda, wbijcie mojego Discorda, link w opisie. Później wam przedstawię, co możecie zgarnąć i kto pierwszy, ten lepszy tak naprawdę. Wybiorę kilka osób i im to rozdam, więc sami będziecie mogli wybrać tak naprawdę, co chcecie dostać. Więc oglądajcie do końca, później się dowiecie. No i co? Miłego oglądania. Dobra, tak jak mówiłem już w wstępie, otwieramy dzisiaj skrzyneczki, ale nie jakieś takie oklepane skrzyneczki, ponieważ była cukierkowa skrzynia. Wiemy, że to nagrałem, to już jest trzeci, już jest po dniu dziecka, ale napisali mi widzowie na Discordzie, że to jest niby w luj opłacalne, bo kosztuje to o połowę mniej niż anarchiczna skrzynia. A tak jak sobie tak patrzę, to faktycznie są te gigamonety, są te lizaki, które nie wiem totalnie co robią, ale są. Ale tak najgorszy w sumie drop to dla mnie to jest chyba Enchant Golden Apple albo voucher na Turbo Drop, tak mi się wydaje, bo te anarchiczne odłamki, te zaklęte książki, to jeszcze bym uszedł, ale wiadomo, no chyba najbardziej to bym chciał te spodnie Gasta, albo no wiadomo, te gigamonety bym też z chęcią przygarnął, muszelkę, bo to też jest cholernie drogie, no ale wiadomo, anarchiczny miecz albo anarchiczny kilof to jest coś, co chyba najbardziej bym celował, więc może bez przedłużania idźmy po to, na co wszyscy czekacie i zobaczmy, co wyleci z tych skrzynek i czy w ogóle opłaca się otwierać te skrzynki. A więc dobra, skrzynka zakupiona, tylko teraz poczekajmy, aż łaskawy serwer nam da ten kluczyk do ręki. W ogóle jestem też zły, że z ostatniego odcinka się nie wiedzieliście, gdzie dążyliśmy do miliona, nic się nie sprzedało, jestem troszeczkę zły na to. Dobra widzowie, kupiłem nie na tym trybie, kupiłem na anarchii niechcący ten kluczyk, ja pier... Dobra, ale tutaj też możemy kupić. <laughs> Tu zobaczymy, co tutaj to wylatuje. Najwyżej tego, a tutaj dostaniemy to, czy też nie dostaniemy tego? Powinno to nam normalnie przecież przyjść, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, dostaliśmy kluczyk, to najważniejsze, że nie tego, że nie zniknął, tylko pytanie, gdzie to jest? Gdzie jest ta skrzynka, bo tutaj, czekajcie. Tam widziałem, ale tutaj nie widziałem. Troszeczkę, zobaczymy, co w ogóle z tej skrzynki wylatuje. No dobra, przetestujemy i tutaj, no i tutaj. Chciałem otworzyć dwa na boksie, no ale dobra, otworzymy jedną na boksie, jedną na anarchii. O, tutaj cukierkowa skrzynka. Co tu w ogóle wylatuje? Czy wylatuje jakiś inny drop? Czek pieniężny, 25 tysięcy, lizak, elytra, anarchiczna zbroja, protection 5, klucz do anarchicznej skrzynki. Przejdźmy proszę do otwierania i zobaczmy, czy odda. Proszę, oby oddało przede wszystkim. To o, na tym zależy, żeby coś po prostu dobrego wyleciało, proszę.
No wyciął stack jabłek, więc bym powiedział, że raczej nie jest to dobry traf. Dobra, liczmy, że box PvP bardziej odda, bo no to na anarchicznym to nie, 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 nie. Dobra, tym razem już otworzyłem na dobrym trybie, na box PvP i no głównie tutaj chciałem się skupić, no bo nie ukrywajmy, no troszeczkę zmarnowany na tamtym trybie, bo totalnie nie gra na tamtym trybie. No i totalne gówno wyleciało, bo tak to chociaż może bym jakąś podmiankę zrobił, że na przykład dałbym jakiś fajny item na anarchii, jak ktoś by mi na przykład jakiś oddał item na boksie, bo na przykład by nie używał. Otwórzmy skrzynkę z animacją i zobaczmy, co stąd wyleci. Proszę, coś dobrego, coś dobrego, proszę. Dobra, czyli w skrócie wypadł nam voucher na Turbo Drop, czyli nie wiem, czy to nie jest w sumie najsłabszy drop w tej skrzynce, czyli w sumie i tutaj wypadł nam najsłabszy drop na boksie i na anarchii wypadł nam najsłabszy drop, więc w skrócie pewnie jest to jest coś warte i ile to jest warte. Voucher na Turbo Drop. No ktoś wystawił niby dwa takie za 10 milionów, ale bardzo, bardzo w to wątpię, że to tyle kosztuje, więc myślę, że dałoby radę wystawić to za te 2,5, może nie 2,5, tam dużo tych ofert było. No ale jeśli to by chociaż nawet za milion zeszło, to i tak bym był szczęśliwy, no bo doszlibyśmy do tego miliona pierwszego. No ale zobaczmy, czy cokolwiek z tego damy radę wyciągnąć. O, doszło mi, widzę, właśnie około 280 tysięcy teraz widzę. Więc mam już 400 tysięcy w portfelu, czyli wszystkie moje itemy się sprzedały koniec końców, czyli jest w sumie dobrze. Dobra widzowie, jesteśmy z powrotem. Dla was to minęła sekunda, dla mnie to minęły dosłownie gdzieś 3 dni. Jak widzicie, nasz portfel wynosi prawie 1 600 000. Więc wszystkie itemy, które wystawiliśmy, się sprzedały i widzę, że teraz troszeczkę żałuję, że nie poczekałem z tym voucherem na kopanie, ponieważ widzę, że teraz na całym rynku są tylko dwa vouchery, z czego jeden za 900 tysięcy, a drugi za 2,5 miliona, czyli te wszystkie vouchery za jakieś 2 miliony, 2,5 miliona się posprzedawały, więc trochę żałuję, że wystawiłem go za 1 200 000 tylko, ale dobra, mamy 1 600 000 i jestem naprawdę w szoku. Jeszcze w międzyczasie byłem w strefie AFK, więc wypadł mi jeden kluczyk AFK, więc może sobie otwórzmy na szybko go i nie liczę, że coś z niego wyleci, ale może jakieś odłamki, czemu by nie. Zawsze to się troszeczkę pieniędzy przyda, a wylatuje nam antykoweb. Dobra, to tam już wywalone w to, co nie? A i tylko takie szybko informacje, że od przyszłego odcinka będziemy grać troszeczkę na innym serwerze. To też jest top 3 box PvP w Polsce, ponieważ, a to powiem wszystko w kolejnym odcinku, więc wyczekujcie. I dużo rzeczy będzie ogólnie do konkursu, do rozdania wam, żeby się po prostu nie zmarnowało, no bo jak ja nie gram, no to czemu to się ma, no po prostu marnować? Lepiej, żeby ktoś z was to wykorzystał na przykład, tak ja przynajmniej twierdzę. Więc przypominam, że jeśli ktoś co chce, to możesz napisać, co chcecie na przykład z tych rzeczy, czy jakąś elytrę, czy jakiś tam secik, czy jakiś tam mieczyk, czy coś, czy jakiś tam, nie wiem, anarchiczny odłamek, też mam jakieś jajko wielkanocne. Napiszcie, co po prostu chcecie w komentarzu. Wiadomo, szesnastki raczej nie kupimy, bo one są drogie, dobra, tutaj też się ma na co liczyć.
Tutaj tym bardziej, tutaj też, ale jakąś taką piętnastkę, gdzie na przykład jeden kosztuje 350 tysięcy, to myślę, żebyśmy już dali radę złożyć. Tak, ogólnie mam 1 600 000 tak naprawdę na cały secik, z czego górę, sam hełm dostanę od widza, bo mi napisał, że dostanę od widza 18. Więc łeb sobie podarujemy, więc tak naprawdę nam kolejny koszt odchodzi, więc możemy sobie zainwestować w lepszym tak naprawdę duo, secik 16 na przykład. I to już jest spoko, tylko kosztuje 500 tysięcy. A kupmy to. Kupione, dobra. Pierwsza rzecz kupiona kosztuje 13, żeby ulepszyć na 13, dobra. A żeby ulepszyć na 14 potrzebujemy już niestety tego, ale dobra. I teraz trudna decyzja, czy ja chcę inwestować w 12 i ulepszyć ją do 13 za 32 słoneczniki, więc pytanie, czy nie lepiej kupić sobie właśnie 13 i pokopać sobie i mieć 200 tysięcy w kieszeni. Wy napiszcie, co o tym sądzicie. A ja bym może poszedł po prostu szukać jakiegoś seta fajnego. Spodnie demona właśnie, nie wiem, czy nie kupić sobie. I chyba tak zrobię. I chyba tak zrobię, tak mi się wydaje. Dobra, kupmy sobie to, bo tak jak mówiłem, chcę dojść do seta 15, więc dojdziemy do seta 15, co nie? Dobra, to mamy, to mamy. Miecz na razie jaki mam. Właśnie, bo ja mam jakiś miecz taki fajny. Znaczy fajny, fajny, mam, nie, dobra, jest 11 tylko. 40, no to już jest dziesiątka, jedenastka, tutaj już nie dosięga. O, tutaj ktoś wystawi hełm za 90 tysięcy, tylko tak słabo. No to dobra, to troszkę mało kosztuje. Dobra, ale tak czy siak, jak patrzę, że ten voucher się sprzedał, to myślę, że to z biegiem czasu tak czy siak by się sprzedało. Tylko pytanie, po ile to wystawić? Myślę, że to wystawiłbym to po... Dobra, może sobie głupotę, może nie. Wystaw, ale wystawię to po 150. A może hełm troszeczkę taniej. Ale spodnie i... Tak, spodnie wystawiłem po 150 tysięcy. I nogi wystawimy po 120 tysięcy. Dobra. Jeśli to by się sprzedało, to spoko, byśmy mieli około 400 tysięcy. Gdzie ja poleciałem? Wypadłem mi to za border. Dobra, wracamy. Uj. Pytanie też, czy też tu możemy jeszcze sprzedać? No to wiadomo, przydałoby się też porządki zrobić, więc może zrobimy sobie porządki. Napiszcie, jeśli coś takiego gówna, po prostu to mogę dać każdemu za darmo, kto pierwszy napisze po prostu. No ale przede wszystkim pewno to tam trochę rozdam, bo co tu mają być? W sumie tu żadnych rzeczy fajnych nie ma, jedynie dobra, to miecz dziewiątka, to jeszcze jakoś ujdzie, to ktoś to by pewnie przygarnął za darmo, kto zaczyna dopiero. Ale tak, no to myślę, że tutaj nie ma nic za bardzo jakiegoś takiego ciekawego. Tutaj już jest trochę więcej tego do rozdania, więc przede wszystkim na tym się skupię, jeśli ktoś by chciał. Wiadomo, słoneczniki nie są do rozdania, bo sam to potrzebuję. No ale jakieś koksy, przede wszystkim refy, jakieś elytry, to jest jakaś dziewiątka, jakieś totemy. No to czemu już nie? Tutaj jest wiadomo, to jest moje. Elytra dziesiątka to też sobie zostawię dla siebie.
No a tu jest jeszcze na przykład napierśnik dziewiątkę, mieczyk 11. Tylko jedyne buty, jakie widzę, są smocze 16 za 1 300 000, więc jakby się sprzedały te przedmioty, co mamy, to myślę, żebyśmy uzbierali tego całego seta 16 tak naprawdę, więc chyba set miecz 16 to już by było naprawdę dobrze do klepania się. Więc tak naprawdę swój cel byśmy obrali. Więc ja czekam, czy one się coś sprzedadzą. Poczekam tak nie wiem, jeden dzień może, czy coś i widzimy się dla co sekunda z powrotem. Dobra, jest dzień drugi, tak jak widzicie, mamy w portfelu z powrotem 1 200 000, czyli wszystkie itemy, które wystawiliśmy, sprzedały się tak naprawdę po kilku godzinach, ale nagrałem do kolejnego dnia. Więc spróbujmy może złożyć kolejną część naszego seta, bo tak jak mówię, 15, 16, dostaniemy jeszcze górę 18, więc głównie skupmy się, mamy 1 200 000 na wydanie na nóżki, czyli tak zwane buty. Chociaż myślę, że te buty znaleźć jakieś ok, to będzie problem. Tu są buty, o, buty 14, one są aż za milion. I no kurde, aż dziwne, że one są aż tak strasznie drogie, bo tu mamy spodnie 16 za taką samą kwotę. Więc coś czuję, że kogoś po prostu troszeczkę poniosło. Tutaj mamy buty 14, o, na przykład za 450 tysięcy i zastanawiam się, czy by ich nie wziąć. Już tu są buty za 13 tysięcy, a czy znajdziemy jakiś fajny mieczyk, może jakiś fajny mieczyk kupimy sobie za po prostu większą kwotę i później sobie ogarniamy. Mieczyk 15 byśmy mieli za 700 tysięcy i nie wiem, czy by się na to nie skusić tak naprawdę. I myślę, że pójdziemy w ten mieczyk 15, tak, myślę, że pójdziemy w ten mieczyk 15, 700 tysięcy, no, czyli zostałoby nam jeszcze około 500 tysięcy na buty. Dobra, kupimy to. Mam nadzieję, że nie przepłaciłem, bo jak tak to się wkurzę troszeczkę, więc dobra, mamy od razu, mamy diaksowy, od razu byśmy to przerobili na netherite'owy, żeby było, żeby wyglądał jakoś tako fajnie. Więc dobra, na chwilę obecną mamy mieczyk 15, nie, to jest mieczyk 15, napierśnik 16, spodnie 15, dostaniemy jeszcze banię 18 i musimy jeszcze kupić jakieś za dosłownie 500, 600 tysięcy, może coś posprzedaję, jakieś buty. Czego widzę, będzie największy problem z tymi butami, ale głowę mamy, więc myślę co, na chwilę obecną zostaniemy tyle. Ja coś jeszcze może chwilę pofarmię, ale tak jak mówiłem, no będę zmieniał serwer, więc wyczekujcie nowych odcineczków. I przypominam o konkursiku tylko. Ja wam dziękuję za oglądanie, piszcie swoje niki w komentarzach. W sumie prawie dobiegliśmy do celu, no i co? Koniec końców wydaliśmy ponad 2-2,5 miliona na tego całego seta, więc troszeczkę tak, więc ja się przedłużając, miłego dnia, miłego wieczora, zależy kiedy to oglądacie, trzymajcie się, no i siema.